Jako osoba logicznie myśląca widzę pewną analogię do sytuacji z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy, yy, kiedy był Hitler, który przejął sobie Czechosłowację, przejął sobie Austrię pod dokładnie takim samym pretekstem, yy, pod jakim Putin obecnie yy, przejmuje, przejmuje Krym, czyli yy, ochrona swoich własnych mieszkańców. Yy, myślę, że ta sytuacja pokazuje, że tak naprawdę, że pokój w Europie nie jest tak naprawdę da, dany nam na zawsze i to nie jest tak, że skoro przez pięćdziesiąt ostatnich lat mieliśmy względny brak wojen, oznacza, że będziemy mieli już tak na zawsze. To jest według mnie jedno z pierwszych ostrzeżeń, żeby zacząć się zbroić, wydać więcej pieniędzy na armię, zacząć umacniać, umacniać granice i liczyć tylko na siebie, dlatego że żaden inny kraj nam nie pomoże, dlatego że, yy, że U S A yy, i Zachód pokazało, że tak naprawdę, że tak naprawdę nie pomogą Ukrainie, dlatego że mają z nią podpisany sojusz, który gwarantował, który gwarantował ochronę jej integralności państwowej, podpisany w dziewięćdziesiątym czwartym roku, za który to było w zamian za zwrócenie, za, za to, że za oddanie broni jądrowej, za rozbrojenie, oni chcieli ich, oni obiecali, że będą chronili ich integralność terytorialną, w co, jak już wiemy, jest niezbyt e, aktualne, jak widzimy. Tak więc liczmy tylko na siebie, rozwijajmy wojsko, rozwijajmy armię, budujmy patriotyczne społeczeństwo. To jest jedyna droga do tego, żeby yy, może nie teraz. Może teraz zagrożenia bezpośredniego nie ma, ale w ciągu najbliższych pięciu do dziesięciu lat na pewno to zagrożenie będzie, dlatego że Rosja jest coraz mocniejsza, umacnia się i, i ale musimy być na to przygotowani według mnie.
Ja myślę w ten sposób, wbrew temu, co mówi premier Tusk, że Polska jest bezpieczna, raczej są obawy i nie tylko moje zdanie, ale i różnych znajomych. Także są obawy na pewno, że, że ten konflikt jednak to wciągnie nasz kraj i, i to w poważnym stopniu.
Ja myślę, że jednak nasza dyplomacja da radę uchronić nas przed wtargnięciem wojsk rosyjskich tutaj. Liczę, że nie będzie konfliktu. Wierzę w to, jestem optymistką.
Sytuacja niewątpliwie nam zagraża, ponieważ jest to bliski kraj, niezwykle uzbrojony i, i kraj o społeczeństwie nieobliczalnym, który, mo, który może zmieniać front z dnia na dzień, swoje oblicze. Znamy historię, znamy historię naszych stosunków, co było na Kresach Wschodnich, wiemy doskonale. Natomiast nasi politycy chyba nie wyciągali z tego z wniosków. Idąc tam, i nawołując do jakiegoś podziału. Nie trzeba było wtykać palca między drzwi. Nie wolno wchodzić w takie rzeczy. Naród ukraiński sam powinien rozstrzygnąć, a nie za pomocą faktorów z obcych krajów. To jest ich sytuacja, ich sprawa. My nie powinniśmy, nie powinniśmy się w to mieszać, bo tylko namieszamy sobie i sobie namieszamy biedy. A biedy już mamy dotąd w naszym kraju.
W moim wypadku, bo no może to się dla nas też źle skończyć, tak? No trzecia wojna światowa, no jakby była w Polsce, no jeżeli Polska się tak będzie dużo udzielała, według mnie, to w ogóle nie powinni się w to wtrącać i w ogóle myślę, że oni powinni to sami ze sobą, no powinni jakoś to rozwiązać, nie? Polubownie, a nie, no to jeżeli Polska będzie się tak wtrącała według mnie i w ogóle i będą chcieli tam, nie wiem, tam coś wysłać, może wojska czy coś, no to może być tak, że to się jeszcze ta wojna przyniesie, nie daj Boże, nie? No i mogliby to polubownie jakoś pozałatwiać, myślę, w moim zdaniem, no bo no to, no, to źle prowadzi, no powinni jakoś się dogadać, nie? No ale no Putin jest uparty, jak to Rosja, no nie? Ruski są zawzięte, no i co zrobimy, no. Albo to się rozegra tragicznie, albo będzie polubownie. No myślę, że no dzięki telewizji to jest nagłaśniane, może to ucichnie z czasem, no może, miejmy nadzieję, no.
Jeżeli ja mam powiedzieć, to wiadomo, że tu u nas będzie jeszcze chwila. I to samo będzie na Ukrainie.
Em, No, myślę, że w jakiś sposób no, już nas to dotknęło i myślę, że na pewno jeszcze bardziej z czasem e, no na pewno nas to dotknie. Jak bardzo, tego nie wiem, mam nadzieję, że w jak najmniejszym stopniu.
Jak ktoś zna historię, to może przypomnieć, jak to zawsze było, nie? Jak Rosjanie wchodzili, w jaki sposób na wschód, yy, no w trzydziestym dziewiątym, no i wcześniej. Także strategii Rosji jest to, żeby po prostu w bliższej czy w dalszej, czy to będzie dwadzieścia lat, czy pięćdziesiąt lat, to jednak to strategii mają, żeby to jednak wejść.